Siemanko! Z tej strony Casillas92, a dzisiaj nagrywamy z gry Pac-Man and the Ghostly Adventures. Jest to pierwszy nagrywany filmik na polskim YouTube z polskim komentarzem, ponieważ dotychczas ta gra była komentowana przez zagranicznych zagamerów, a ja jestem pierwszym takim polskim youtuberem, który chce omówić tą grę, ponieważ ona miała debiut jakieś 2-3 tygodnie temu na naszym polskim rynku. Zaczynamy. No, jak widzicie, ładnie prezentujące się menu, bardzo kolorowe, nawiązania do klasycznego Pac-Mana. Dosyć proste w obsłudze. Nie ma zbyt wielu opcji, aby po prostu młodsi gracze mogli też w nią sobie pograć, nie tylko ci starsi, chociaż podejrzewam, że to jest tylko dla takich młodszych graczy przeznaczone. Dobra. Ja już grałem w tą grę. Obejrzyjcie sobie filmik, taki początkowy.
Sir C, we're here!
We got here as fast as we could.
It sounded important. Why would Sir C call us and then not be here when we showed up?
Don't get your power berries in a bunch. I'm right here.
Yikes!
Whoa!
<laughs> Sorry about that. Didn't mean to drop in on you unexpectedly. I've got something important to show you. A little help? Ooh! Don't worry, I'm fine. Anywho, check it out. <laughs> Look what I found.
Whoa! Those are just like the globe my parents left for me.
The one that led us to the Temple of Slime.
Yep, only these don't seem to work. The other one was powered up. These just don't have any juice. It's like all their energy escaped somehow. I was hoping maybe you three could help me collect enough globe energy orbs to get them working.
We're on it! Let's get out there and...
Whatever it is, it's gonna have to wait.
I really should ghost-proof my lab.
Pac, Betrayus is launching another ghost attack on the city!
Pac-Man! There you are! Pacopolis is under attack!
What else is new? What does Betrayus want this time?
We're not sure. He seems to have taken something from the storage building at the Science Center, but we don't know what it is.
Oh no! The Frigidigitator!
Frigidiger, what's it?
It's a freezing machine. I invented it to cool things down if Betrayus ever tried to build another one of those furnaces to heat up Pacopolis.
What would Betrayus want with that?
I don't know, but I bet it's nothing good. I better get out there.
Be careful, my boy. Oh, and don't forget to collect energy for the globes while you're out there.
Okej, czyli jak widzimy taki początkowy zarys fabuły. Jakiś gościu napadł na miasto Pacmana i ten teraz musi się go pozbyć. Bo ten chce porwać jakąś maszynę do zamrażania, bla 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 bla. No, taki klasyczna walka dobra ze złem, no. Okej, zaczynamy. Pac-Man to nasz główny bohater, Chomp. Aha, dobra, to jest do cząpania, a to jest do burzenia? Nie wiem. Zobaczmy. Aha, sterowanie WASD, spacja się podskakuje, okej. Aha. To jest ten chomp, chomp. Chomp, chomp, chomp. A co to jest bu?
Booga booga!
Buga, buga! <laughs> Ale buga, buga mnie wystraszył aż. Aż się prawie przestraszyłem.
Huh?
Jak widzicie, naszym zadaniem jest zbieranie jakichś tam monet. Zarówno tych widocznych, jak i niewidocznych. Niektóre są poukrywane. Nie wiem jeszcze, co się dostaje za te monety. To się dopiero pewnie okaże w dalszej części gry. Pewnie coś mamy z tym czymś zrobić, nie wiem. Wystraszyć? A nie, nie mogę. A cząpnąć?
Oh, that's Slimetanium. If you collect enough of that, I might be able to build you something that'll give you some extra hit points.
Fajnie. Dostanę dodatkowe punkty siły, jeżeli pozbieram mu trochę tego slimetanium.
Ah!
La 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 la. A czemu tu się wszystko pali? Dobra, nie wnikam. Pewnie przyleciał ten gościu, zrobił rozróbę i sobie poszedł. Duszek.
There he is!
O matko, a co ja mam zrobić? Tu muszę iść. Gdzie on jest? A tu nie mogę wejść. No i co ja mam teraz zrobić? Jakoś to idzie zwalczyć albo coś? Aha, to trzeba cząpnąć ją. Te duszki trzeba cząpać, w sensie zjadać. Okej, lecimy dalej.
Oh, yeah!
Ale fajna rura. Ale walnął salto. Aż by chciał się rzec, że na ku...
Every time you eat a ghost, you get its eyes. Kinda gross, I know, but collect enough of those babies and you'll earn extra lives.
Salto. Będę miał ekstra życie.
Gonna get ya!
Aha, to one mnie jeszcze atakują. No super.
Look!
Nie wiem, jak ja to zrobiłem, że od razu dwa zjadłem, ale... O, krzaczki. Tam jeszcze się świeci krzaczek. <gasps> Mam jakąś fajną monetę.
Awesome!
A taka sama była na początku gry. I tak ciekawe jest, do czego one są. O, zjadłem ją. Kurczę, trochę to zalatuje przemocą, że tak powiem.
Get him!
Że ten Pac-Man tak sobie je zjada. Jak taki kanibal trochę. Chociaż nie, no Pac-Man nie jest duchem, więc kanibalem też nie może być, nie? Ja nie wiem, zastanawialiście się, jak to jest, że Pac-Man tak sobie chodzi po ciemnym pokoju i chodzi mi oczywiście o takiego klasycznego Pac-Mana.
Compliments to the chef!
Chodził po ciemnym pokoju, uciekał przed duchami, które go goniły i jeszcze wsuwał jakieś kulki, po których miał więcej siły. Oj, zabili mnie. No, tak jak mówiłem. I miał więcej siły po tych kulkach. Czy to nie brzmi seems legit, że tak powiem? Brzmi
He's here!
legitymująco? Naprawdę, to mi się wydaje dziwne. Znaczy, no jak byliśmy dzieciakami, to nam się to nie wydawało dziwne, ale teraz?
Get the Pac-Man!
Ale wsuwa szybko. Co tu się dzieje? Aha, te maszyny można też cząpać. Czyli widzę, że te takie elementy otoczenia też można atakować, czy coś takiego.
I'm going in!
Auć! No, złapcie mnie. A, pewnie tu mam podejść.
To activate a pull switch, jump and chomp the ball at the end of the chain.
Podskocz i chwyć kulkę na końcu linki. No i co? Aha.
Tam na dole widzicie, nawet są takie labirynty jak w starym Pac-Manie i pełno kulek takich zielonych. Ale pewnie tam na dół nie wolno schodzić, albo po prostu nie można. O, kolejna złota kolejna srebrna moneta, tak, przepraszam.
Whoa!
To nie jest złota. No fajnie się te duszki Ej, to jest oszustwo, przecież ja ją zjadłem.
Target locked.
O, tak teraz. Ale tych duchów tu jest. Się zalęgły, skąd one w ogóle się biorą? Chyba jakaś inwazja jest albo coś, no bo tyle duchów by było. No zobaczcie, ile ich tu jest. O, automat 1, automat drugi, automat trzeci.
Good stuff!
Yeah, dodatkowe życie. Pentakilla zgarnąłem.
That's a power berry. Eating power berries gives you special attacks and other powers.
Aha, jedzenie tych jagódek mocy daje mi siłę i nowe moce. O, cicho, coś się dzieje. Ha! Jestem Megamanem! Jestem Megaman, a nie, jestem Ice Pack. Dobrze, że nie Tupac. Albo Magik. Hy.
Target acquired.
O. W krzaczkach. Podejrzewam, że we wszystkich tych małych krzaczkach są monety.
Get him!
Auć. No masz ty, brzydalu ty. O, i znowu jestem Super Megamanem. Swoją drogą Megaman też to była gra. Mówię, te klasyki z Pegasusa to jednak były gry. One może nie miały grafiki dobrej, ale grywalność. Ale grywalność to miały super. Pamiętam, ile godzin się przesiedziało przy tych starych gierkach. Typu właśnie Pac-Man, Mega Man, Super Mario.
Oh, yeah!
No i oczywiście nie wspominając już o czołgach, nie? Tank to był po prostu klasyk, który no, każdy właściciel Pegasusa musiał zagrać.
That's a fire ghost. Use your ice breath to freeze him before you chomp.
Aha, zamrozić go. No, już to zrobiłem. O, dodatkowe życie, fajnie.
Biegam po krzakach. To też może się źle kojarzyć.
Huh?
No kurczę, co jest grane? Hops. Mój komputer chyba nie wyrabia trochę. Hell yeah! Fajne takie tunele. Okej, osiągnąłem checkpoint. Przepraszam was, odbiło mi się trochę. Ała, jak ona mnie trafiła w ogóle? Auć, bo mnie zabiją! Ja stąd spadam. Muszę cząpnąć sobie. O, właśnie. No to teraz macie przesrane.
Yummy!
O, tam jest dodatkowe życie. Yummy, yummy, yummy. No właśnie, a ciekawe, co się teraz stanie. Ha! Myślałem, że mnie zamrozi albo coś. A tu nic, to mnie wywaliło. Cool! Superman normalnie. No proszę. Mówię, ten Pac-Man to jest jednak wygimnastykowany gościu. Nie wygląda, ale...
I'm going in.
Gonna get ya!
Dobra, gdzie teraz? Nie, you don't get me.
There he is!
I wanna catch you. Kurczę, teraz się czuję jak trener Pokemonów. Łapię jakieś dziwne stworki w taką kulkę chodzącą. Zupełnie jakbym Pokebola łapał. Dobra. Czy tu coś jest? Nie ma. O, tu są krzaki, to na pewno w nich będą monety. Dobrze myślałem.
Jeszcze tu pozbieram monetki. O! Slimetenium, jak to się mówi. O, jery, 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 ale zacina mnie trochę. Trochę mi to przeszkadza w grze. Wszystko wygląda jak w slow motion, że tak powiem.
About to get hot in here. It's cold in here.
<gasps> Mam lemoniatkę, nie, mam tą, cytrynkę. Ale fajnie. No to... O, zmieniłem się? Co on z nią zrobi? Zjadł ją. I wypluł te wszystkie duchy. Ha, dobre. No, koniec pierwszej rundy. To ja myślę, że zrobimy tak, że już zakończymy ten odcinek. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się wam podobało. Jeżeli tak, zostawiajcie subki, zostawiajcie łapki w górę, łapki, fapki. Tak jest. I no, dziękuję wam wszystkim bardzo za uwagę. Do następnego odcinka. Cześć! Pa, pa!